Hej, cześć, siemano, z tej strony Lechu i dzisiaj gramy sobie na pewnym serwerze w różne minigamesy. Jestem sam. W sumie to sam tak lubię nagrywać, ale wiadomo, że lepiej jest, jeśli się jest z kolegami. No i dobra, jesteśmy na typie gry, który nazywa się One in the Chamber. Chyba go już oglądaliście. Nie wiem, Blow chyba to nagrał, tak. Oj, przybliżę mikrofon, żeby było lepiej słychać. Spoko. Przygotować się do walki. Mam nadzieję, że nie zlamię. Przyrzekam wam na słowo, że pierwszy raz w to gram. Dopiero weszłem na serwer. What, co to jest? Aha, dobra, dobra. To jest super. Mam, jak widzicie, redstone oznacza moje życia. I strzała... O, widzicie, jak teraz mnie zabił. I mam teraz 4 redstone, czyli 4 życia. Strzała zabija na hita. No i nie mogę trafić. A mieczykiem trzeba już dobijać we własnym tak jakby zakresie. Fuck, dobrze. Mam, no o. No zabij mnie. No i widzicie, jak ja kogoś zabiję, to dostaję strzałę. Mogę na przykład nie strzelać teraz. I jakoś... No fuck, czemu ja nie mogę trafić? Dobra, Violettę zabijmy może. Mamy strzałę. No i znowu, serio. Jak wiecie, wcześniej odcinki moje nie były w HD. Znowu zginąłem, dobra. Nie były w HD, a teraz postaram się, żeby były. Bo wgrałem sobie jeden taki pliczek do mojego programu, który wszystko to montuje. I po prostu mam nadzieję, że ten pliczek zadziała i że będę miał jakoś HD. Dobra, może sobie strzelę. Fuck. No to było całkowicie na luzie, myślę, że rozgrywka. No i wbijamy sobie na następną. Myślę, że jeszcze tą zagramy. Aha, podgłośnię dźwięki z Minecrafta, żeby było może dobrze słychać.
Chyba że napiszcie, co by było lepsze. Czy takie dźwięki z Minecrafta, czy dodać, nie wiem, jakąś muzykę po prostu już przy tworzeniu filmu. Myślę, że i to, i to by było spoko. Może jeszcze troszkę podgłośnie. O, niech będzie na 80. Fuck, gra się zaczęła. O, fajna ręka. Już mi się podoba. W ogóle dziwię się. Boże święty, co to było? Dziwię się, że mój komputer jest dość już taki troszkę stary, chyba jakby to powiedzieć. I dziwię się, że nie lagują mi prawie na nim gry. Dobra, tutaj ziomuś się klepie. Ja do niego podaj do tyłu i fuck. Kurde, no czemu ja nie mam takiego cela? Jak grałem z kolegami na takim serwerze kiedyś, to po prostu zrobiliśmy platformę i godzinami po prostu zrzucaliśmy się z tego nauki. To było super i właśnie tam chyba nabiłem sobie skilla na łuk, na strzelanie. FPS-y sobie jeszcze sprawdzę. 40. No bo co prawda 40 FPS-ów, ale w ogóle mi nie laguje. O, i widzicie? Zestrzeliłem go teraz i dostałem jedną strzałę. No to dobra, jedziemy dalej. To chyba oznacza, że ktoś we mnie strzela. Tu ktoś jest, tak. Mam słaby rendering, zaraz sobie go poprawię, bo nie chcę na arenie, żebym po prostu nie zginął. I na serwerze jestem tak, pierwszy raz. Chyba pierwszy, nie wiem. I spróbuję częściej wrzucać odcinki z minigamesów, bo ja naprawdę lubię grać w Minecrafta, ale teraz jakoś tak w Lola częściej gram, nie wiem czemu. No ale spoczko. Jedziemy dalej. Mam nadzieję, że kogoś jeszcze zabijemy. <clears throat> Jeszcze mam dwa życia. Jak widzicie, redstone w ekwipunku. Fuck, a głośno mam te dźwięki. Dobra. Good mood. Good mood. <laughs> Good mode. Pisało, że było włączone przez chwilę. O, widzicie? Zabiłem ją teraz i dostałem strzałem. Bardzo fajny tryb rozgrywki, jak mi się teraz gra. Tylko trzeba po prostu mieć tego skilla, którego ja niestety nie posiadam. I myślę, że jeszcze sobie zagramy, nie wiem, co dzisiaj, parkura. I nie wiem właśnie jeszcze na przykład, jak wyjdę z tej areny, czy zrobić wam krótkie cięcie i wtedy włączyć dopiero nagrywanie, czy po prostu razem ze mną tak jakby wejdziecie na arenę. Fuck, nie trafiłem. No to klepiemy się z miecza. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dziewczyn się nie bije, ale to jest wyjątek.
No, sprint, sprint, niech nie zejdzie, proszę. Oho, strzelał też we mnie. Fuck. Kurde, no i błędy w parkurze trochę. I planuję rozpoczęcie całkiem, całkiem fajnej, myślę, serii. Bodajże MC Hardcore. Z serwera MCHC. Grałem sobie na tym serwerze już raz i bardzo mi się spodobało. Dobra, giń, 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 giń. No, zabiłem ją. Czyli, że wyeliminowałem. Jeszcze mam trzech, czyli że jeszcze mam dwóch graczy do zabicia. I mam jedno życie. Do końca, jak widzicie, oj, sorry. Tu, gdzie mamy XP, to możecie zauważyć, ile jest minut do końca. Fuck, zginąłem. Dobra, no to myślę, że wejdziemy sobie na coś innego. Co tu jest jeszcze? Parkour, One in Chamber, właśnie na nim jestem. Wojny Gildii, na to może nie chcę. Zombie Infect. What? Co to jest? Aha, nie można się połączyć z serwerem. No to chyba jakoś w budowie jest. No to na Splik wejdźmy. I zagrajmy. Po co ta pochodnia? Aha, ukryci gracze. No to wejdziemy na pierwszą lepszą arenkę. What? Jest tu jakiś parkour dla poczekalni? Nie, szkoda. Do startu 9 sekund, jak możecie zobaczyć po prawej stronie na scoreboardzie. Chyba to się tak nazywa. Wylosowano mapę. Aha, to spligi, o Boże, ja zapomniałem, co to jest. Dobra, więc ja sobie tu wejdę parkurem jakoś. Tylko coś mi tak... Boże, coś mi sprint laguje. W ogóle lagi, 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 lagusy złe. Złe. Nie wiem, czy wy też to widzicie, ale what? Strzelam normalnie z prędkością światła. A strzelmy sobie w to. Aha. No i ciekawe, czy to zniknie. Znikło. Ale straszne, straszne, straszne lagi. No to może się zabijemy, bo z takimi lagami się w ogóle strzeliłem i po jakichś 5 sekundach wyleciały dwa naboje, także to było celowe. I może jeszcze hide and seeka spróbujemy. Ale speed. Fajnie. What? Aha, tu są jakieś... O, tu jest. Czekanie. No to może na tą wbijemy. Hide and seek. Nie chcę być seekerem, proszę. No dobra, chyba nie będę. Chociaż nie wiem. Serio? Jestem seekerem. What?
Jestem seekerem, serio? Dobra. To jest niszczyciel, ostrość 1. 6 obrażeń. Niszczyciel to jest chyba jest żelazny mieczyk. Ja jestem z jakimś ziomkiem. Xarda X123. Już możemy wyjść, czy nie? To powinni jakoś moim zdaniem wziąć i to też na arenie Hide and Seek. Dobra. Możemy iść. Troszkę laguje mi, nie wiem czemu teraz. Dobra, spoczko, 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 zabijmy go. Chyba go zabiłem, tak, zabiłem go. Możecie zauważyć, mój nick to X, Skypeman X. I bardzo, bardzo fajna arena, wam powiem, szczerze. Fajne, takie opuszczone jakieś miejsca, nie wiem. Strasznie mi się podoba arena. Tylko ciemno, ja się boję, fuck. Dobra, tu się ktoś klepie, to ja tu wejdę. Ktoś tu bije, bije, bije. O, lagło mi, może mogliście zauważyć. Sprawdzę sobie, ile mamy FPS-ów. No, 20. Troszkę spadło. No tu ktoś jest. The fuck. Nie możesz uderzać bloków tak szybko. Czemu? Lol. Się jakoś ładuje inaczej? Nie wiem. Skoczymy? Nie. A, no to to jest tak jak na prawdziwym hide and seeku, że mamy limit uderzeń. Spoko. Oho, coś mi teraz nie, mało płynnie chodzi. Może zmniejszmy sobie. Nie, mamy na tiny. A nie, spoczko, to ja sobie może short plus 48, tak? Myślę, że tak będzie spoko. Jeszcze raz sprawdźmy. 19. Bookshelf, fuck, giń. Dobra. Ryba 1. Zmarła. Hehe. Dobra, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo cały czas się boję, że słabo, że cicho mówię. Spoko, fej jakby. So close, zamknięte. Chyba. Nie jestem Anglikiem i nie umiem za bardzo po angielsku. Fuck, tu bym mógł wepchnąć. Hider. No to złazimy w dół. Pozostało 191 190 sekund. No i tu ktoś jest. What the fuck? No tu ktoś niszczy, lol.
What? Nie wiem. No dobra, troszkę mi teraz zaczęło ladżyć. Nie wiem czemu. Może zmniejszmy sobie Fog Start na 8. Może to coś da. No, w sumie to nic nie dało. Mam nadzieję, że bardzo tych lagów nie widać. W ogóle nie wiem czemu, bo dopiero tak mi tak ładnie, tak mi strasznie, no dobrze mi bardzo chodziło. A teraz troszkę się zrypało. Dobra, jeszcze dwóch ukrytych jest, musimy ich znaleźć. Piecyk, to jest podejrzane. Aha, spoko. To jest podejrzane. Mam jeszcze 5 minut. To jest podejrzane. W ogóle wszystko to jest teraz podejrzane. To chyba jest nie jest solidny bloczek, nie? O, dobra, mam jeszcze jedną rzecz w tego bookshelfa. No, tu właśnie mogłoby się sporo graczy ukryć, bo tu w ogóle takie WTF po prostu. Bloki ukryte pod wodą. Ale spoko. Dobra, jeszcze dwóch ukrytych i nie, tak jakby półtorej minuty. Mam nadzieję, że wygramy. 17 What? Albo mi się wydawało, albo tu się obrazy zmieniły. Co to jest? Mam nadzieję, że... O, jeszcze jeden ukryty. Spoko. Ktoś tam widzę gra. Słychać? Tu myślę, żeby ktoś siedział. Dobra, idę przed siebie. Spadnijmy tu. Tu, a, tu już patrzyłem, tu nikogo nie ma. No i jeszcze 58 sekund, niecała minuta pozostała. What the fuck? Dobra, spadłem w dół. Dobra. Pójdźmy tędy. Super płaski, lol. A ciekawe, napiszcie mi w komentarzach, jak wiecie, czy bloki, na przykład note bloki te muzyczne, czy one tak jakby mogą same na sobie grać, bo wątpię, ale nie wiem. Tak jakby się tak zastanowić. Dobra. No jeszcze 15 sekund, czyli seekerzy wygrali. Bo już na 100% ich nie znajdziemy. Tu się jakiś... Albo mi się zdaje, albo tu tego piecyka nie było.
No i przegraliśmy niestety. Może na parkura wejdziemy. Jeśli nie będzie lagowało, pokażę mojego skilla. Tu chyba nie. Co to jest? Na event, teleport na parkour. Następny easy. Następny medium. Następny hard. Tu co jest? O, to tu są wszystkie. Super. No to włazimy. 20 level. Aha, no to ja tu nie mogę wejść, bo ja chyba jestem ten. Nowiutki. Ja nie wiem, czy ja tu wejdę. Kurczę. Może na eventa spróbujemy. Ile że... Uuu, parkour, tak samo, super. No to teraz możliwe bardzo, że go przejdziemy, chociaż nie wiem, bo tu jest dużo graczy i straszne lagi. Fuck, nie widzę nic. Albo jednak nie w sumie. Wejdźmy sobie jeszcze raz na One in the Chamber, bo spodobała mi się. Ups. Czyżby mnie wywaliło? No to dobra, wywaliło mnie z serwera, zaraz na niego wejdę z powrotem i za chwilę się widzimy. Okej, już jestem. Jak mogliście zauważyć, wywaliło mnie z serwera, nie wiadomo czemu i jestem już na One in the Chamber, czekanie. Zero. No to kurczę, może poczekamy. O, tu jest jedna słupka, to wbijemy. <coughs> Przepraszam. No i parkour. No i na pierwszym klocku oczywiście musiałem spaść. Bo czemu nie? Dobra, tutaj to jest początek jest prościutki na jednym sprincie. Ale później się już robią problemy. Tu nie wiem, jak skoczyć, chyba tak. Idealnie nakieruję. Tu. O kurwa. <laughs> Właśnie, jeśli oglądacie No Life'a albo Brema, to są dwa moim zdaniem największe koksy w parkurze. I właśnie Bremu w jednym ze swoich odcinków tłumaczył, jak skakać, tak jakby. Gdzieś na przykład na skok to jest chyba 4 kratki, że należy skakać tak, że ustawić się właśnie do tej krawędzi, oddalić się nieco w górę i skaczemy i doskoczymy na pewno. Dobra, tu już na jednym sprincie sobie wskoczę. O, spacja mi nie zadziałała, nie wiem czemu. Dobra, no to myślę, że jeszcze do startu czy tak 30 sekund. No i myślę, że to będzie ostatnia arenka.
I skończymy ten dzisiejszy odcinek z minigamesów. Myślę, że będę częściej tą serię tak jakby ponawiał, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, ale że częściej będą z niej filmiki, bo ten One in the Chamber strasznie mi się spodobał, fapkają mnie. O Boże. Dobra. Ja sobie za tym ziomkiem polecę, żeby go z łuku zabić od tyłu. Kurczę, palce mam już spocone. What the fuck? On był w ziemi, widzieliście? Albo jakiś cheater, albo ja mam laga. Miałem. O, to jest właśnie chyba podobny do skina Brema. No i znowu padłem. Jeszcze 3 życia. Laguje mi właśnie jak skin, ale fajna ręka, epicka. Tu sobie strzelę screenshota. Ok. I to będzie jako po prostu miniaturka. Bo bardzo, bardzo fajny widok. Mi się podoba, nie wiem jak wam. Dobra, tu jakiś ziomuś nie trafił. Ale ja nie trafiłem je... Co on miał? Nodusa? Bo on bił w inną stronę. A nie wiem. Nie trafiłem serio. Tu ziomuś jakiś. Fuck, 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 fuck. Ale mam respa. Zajebisty po prostu resp. Bye. <laughs> To po prostu, no to trochę śmieszne było. No dobra, no to jesteśmy ruskimi snajperami. Może wespnę się. Fuck, spadłem. Myślę, że parkour mnie nie zawiedzie XD. Nie, jednak mnie zawiódł. Chyba to może podejdźmy tam do ziomka, bo widziałem go tam. I spróbujmy go zabić. Jestem lamką, jak widzicie w tym. Także sorry. Pierwszy... Nie no, drugi raz w to gram. Oho. Sorry. Telefon już leży na łóżku. Ale w głośnikach mi coś zaszumiło. Chyba ktoś dzwonił albo coś. Kurde. Znowu strzała zmarnowała. Zmarnowano, fuck. What? We mnie musiał trafić. No to dobra, moi drodzy. Ja będę... Zbagowałem się, serio. Dobra, ja będę kończył dzisiejszy odcinek. Jeśli chcecie więcej, zasubskrybujcie kanał. I... Serio, dobra. I ja będę już kończył, tak jak mówiłem, komentowałem jako Lechu. Wielkie dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.